Witam Was bardzo serdecznie na bardzo długo wyczekiwanym face to face. Tutaj, moi drodzy, na pewno będzie malutka zadymka. Oczywiście moimi gośćmi dzisiaj jest Amadeusz Ferrari Roślik
Wyglądam dzisiaj w ten sposób, nie wiem, czy wam się widzom się podoba. Wiesz.
oraz Filip.
Filip Skutna.
Yo. Zanim jednak przejdziemy do dymów, do listy sponsorskiej, to muszę Wam pokazać naszą małą innowację na streamie, mianowicie dymomierz. Pierwsza innowacja, chłopaki, jak myślicie, czy dzisiaj dymomierz no, wypierdoli poza skalę?
No nie wiem.
Pierwsze pytanie właśnie dla Ciebie, Amadeusz.
Mhm.
Filipek w jednym z wywiadów powiedział, że jesteś silnym kwadraciakiem i do tego jesteś dynamiczny, ale tylko w pierwszej rundzie. Jak ty oceniasz Filipka?
<laughs> Jak ja oceniam Filipka? Wiesz co, teraz mam troszeczkę większy może pogląd na to, bo ostatnio obejrzałem sobie walkę Filipka z Sobotą, ale...
Jakim cudem? Przecież to jest zakazane, nie ma tego nigdzie.
Nie no, widzowie mi powiedzieli, że na CDA jest. Chciałem dodać, że teraz będziemy dyskutować, a tą walkę może wygrałeś czy przegrałeś? W sumie to mam wyjebane na poprzednie walki. Prawda jest taka, że w ostatnich walkach kurwa nokautuję wszystkich, ciebie też znokautuję. I na tym.
Jak znokautujesz?
Ja uważam, że ja to w ogóle zacząłem w Polsce. I najpierw przyjąłem ten cały hejt na klatę. Ja wyszedłem naprzeciw wszystkim, na przykład wypłacając liścia Polakom i wtedy zaczęło się coś takiego, że ludzie by w ogóle nie byli w stanie zrozumieć, jak można się tak zachowywać. A z czasem zrozumieli, że jest to część po prostu show. W moich żyłach płynie krew ludzi, którzy weszli na samą górę Monte Cassino, którzy stare walczyli na wojnie. Tak jest, mój pradziadek wszedł na sam szczyt i czuję się w głębi wojownikiem, w moich żyłach płynie krew wojowników. Jestem gotowy zawsze i wszędzie. I jak powiedziałem, że rozpierdolę Filipka, to czy z treningiem, czy nie, to go rozpierdolę, alhamdulillah. Czuję, że show leży na moich barkach i że jestem męczennikiem, który musi to dźwigać, ale też się czuję jako <laughs> jakby prekursor. Wiesz, o co mi chodzi? No.
No dobra, zamknijmy ten temat na razie.
Ta, nie ma co.
Madi, może usiądziesz?
Nie, wiesz co, bo wypiłem tego monsterka i naprawdę mnie klepnął.
Serio? Aż tak cię telepie?
No tak nie chce mi się siedzieć, bo będę ruszał nogą wtedy i będą myśleli, na pewno tam obsrany jest czy coś.
Amadi, co myślisz o Don Kasjo i jak z nim wygląda sytuacja, bo jeszcze 3 miesiące temu dosyć ostro rozmawialiście w programie Face to Face, a później wyzwałeś go do walki.
No co mam ci powiedzieć? Tak jak powiedziałem i się śmiałem, że nie weźmie walki ze mną w MMA, a deklarował się, że ze mną może nawet zawalczyć w MMA. No i co powiedział? Może ze mną, ale w boksie, tylko w małych rękawiczkach. Jestem gotowy zawsze i wszędzie. I'm ready to you, Kasia. I'm waiting for you. Ta.
Halo, halo, cześć Michał, mówi Miłosz z Poznania.
Siema, byku.
Ja generalnie mam najpierw dwie takie rady dla Ferrariego. Po pierwsze, usiądź sobie, bo wyglądasz tak źle, ludzie na czacie piszą ci takie rzeczy. Bardziej też wiesz,
Dobra, mogę posiedzieć chwilę, no.
1 minute, 37 seconds later.
Siemano stary, jak się nazywasz, kim jesteś i jakie masz pytanko?
Siema, jestem Mati G. Borodo z Pituris. Mam takie jedno pytanie do Ferrariego.
No.
Dlaczego twoja córka jest łysa? Bo to takie cringe'owe jest
Ej, dobra, nie, nie.
Nie, no ale śmiało odpowiem ci, mordeczko. To teraz wpisz sobie w Google, w jakim wieku dzieciom rosną włoski. Po pierwsze jest blondyneczką z niebieskimi oczami i ma krótkie włoski, ale rosną do drugiego roku życia. Trzeba się martwić, jak w wieku 3 lat nie ma. I owszem, posiada włosy.
Dobra, dzięki. I jeszcze mam takie drugie pytanie do Boxdela.
Mhm.
Dlaczego Krzysztof Rozpara jest łysy?
Jeszcze raz?
Dlaczego Krzysiu jest łysy?
Dlaczego Krzysztof Rozpara jest łysy?
Śmiało odpowiem ci, mordeczko. To teraz wpisz sobie w Google, w jakim wieku dzieciom rosną włoski.
<laughs> Ale jak wygląda twój konflikt z Alanem Kwiecińskim na dzień dzisiejszy? To mnie ciekawi, bo tam jest ogólnie klubowy mindfuck.
Banger.
Jak to wygląda? Wiem, że miał tam zadymkę z tym całym psem, ale no ja akurat wstawiłem się za nim, pomimo że mógłbym go dręczyć tym tematem, no bo po prostu ja nie jestem jakimś kurwa typem, co będzie plotki rozmuchiwał albo pastwił się nad kimś, bo jest opcja, nie? Bo wiesz, bo ludzie idą za tłumem, jak większość wsiadło na niego, że tam położył tego psa na rozgrzany, na grill, w sumie nikomu się nic nie stało, głupi żart, bo głupi, no ale to głupek jest w końcu, więc no nic więcej, niczego błyskotliwego nie mogę od niego oczekiwać, no ale czas pokaże.
A ty mówiłeś coś, że Bedoes na pierwszą walkę nie zawalczy ze mną, czyli coś tam, jakieś suchy...
Znaczy, nie, spekulacje moje, że Bedoes raczej nie zawalczyłby z kimś, kto już trenuje, nie?
No to bierz jakiegoś tam z jego przydupasów. Tam z 2-1-1-5. W sensie nie mówię, że wszyscy są tacy, ale było dużo takich, którzy mnie obrażali w internecie, tam na snapach nagrywali jakieś na mnie materiały i niech będzie.
No tutaj telefon do Bedoesa na pewno dla publiki mocno odda. Tak więc halo, halo.
Halo, halo?
Cześć Borys.
Już jesteśmy na wizji?
Tak, jesteśmy na wizji.
No cześć, siemano panowie, siema Boxdel, siemano Amadeusz, siema Filipek.
Cześć, cześć.
Wróćmy na chwilę na ziemię, posłuchaj. Ucałuj Boxdela w rękę, halo, słuchaj mnie jestem. Słuchaj, Filip, ucałuj Boxdela w rękę, bo gdyby nie on, to ty byś nie miał co do garnka włożyć, ty się kurwa skończyłeś już wszędzie.
Ty kurwa sam jesteś tym garnkiem i to jeszcze przy grubym, przy głupie kurwa.
No dobrze, jestem garnkiem, ale mi powiedziałeś, powiedz mi jeszcze, że jestem dzbanem, kurwa.
To po pierwsze stary, ja nie zarabiam, a zamknij mordę. Dobra, skończyłeś już swoją wypowiedź kurwa, swój monolog, który robisz.
Powiedz mi chuj wie co, ale daj mi skończyć, daj mi powiedzieć jedno zdanie, bo ja chcę powiedzieć jedną rzecz, a ty mi nie pozwalasz cały czas powiedzieć jednej rzeczy, karakanie pierdolony, posłuchaj chwilę. No posłuchaj, daj mi powiedzieć jedną pierdoloną rzecz.
Mów, mów.
Muzycznie się skończyłeś, to jest twoje życie, ten telefon, że ja teraz dzwonię, to jest twoje życie.
Więc trzymaj się, miłego wieczoru dla ciebie.
A co byłbym nikim, stary? Gdyby nie to, to bym, kurwa, robił sobie muzykę i miał mnie wyświe...
Pocałuj.
Ale czy ty przygłupie nie rozumiesz, że ja dostałem pytanie i na to pytanie odpowiedziałem, kurwa.
Ale nie ma problemu, ale to pytanie to ci się śni po nocach, kondonie, bo nie masz innego tematu.
Ale co, kurwa, mi się śni po nocach, stary?
Nie masz innego tematu, widzisz, ja do ciebie coś mówię, a ty powtarzasz to, co ja mówię, ty powtarzasz to, co ja mówię.
Ty mi się śnisz po nocach, stary, kurwa. Zajmujesz tyle miejsca, że musiałbym spać 24 godziny, stary, kurwa, żeby mi się cały Bedoes przyśnił.
Kurwa, słuchaj.
I fakt, masz więcej wyświetleń, masz więcej pieniędzy, ale jesteś biednym, zakompleksionym człowieczkiem.
Ale ja niczego nie gram, ja niczego nie gram, tylko wiesz co? Coś ci powiem.
Jesteś takim człowiekiem, kurwa, jakim byłeś na żywo. Ty kiedy powiedziałeś do mnie, że chcesz, kurwa, zagrać FIFA u Jurkowskiego, ty i jesteś takim człowiekiem, jak wtedy Guzior was, kurwa, wyjaśniał, stary.
Ale kurwa. Kurwa. Cicho, już daj mi powiedzieć, proszę.
Ale nie będziesz mnie uciszał, stary, kurwa, kim ty jesteś?
Bo ty teraz, o Jezu, dobrze, bo ty jesteś takim wielkim kozakiem.
Ja nie będę grał w twoje gierki, pacanie, kurwa.
Nikt ciebie nie będzie uciszał. No tak, sorry, wielkiego Filipa nikt nie będzie uciszał.
A propos gierek?
Dobra, słuchaj, mordo. Mordo, na serio, wiesz co mi chodzi?
Nie jestem twoją mordą, kurwa.
No, stary, uspokój się.
No dobra, mów, dobra.
Dasz mi powiedzieć?
Borek, mów, mów, powiedz mi prawdę.
Ty jesteś nikim, człowieku. Naprawdę, podziękuj Boxdelowi. Trzymajcie się, życzę wszystkiego dobrego. Filip, to jest koniec naszej znajomości.
Jo, 2115, pozdro. Pozdro, Borek, miłość, peace, peace, peace.
Trzymaj się, wariacie.
Trzymaj się, byku,
Wszystkiego dobrego dla ciebie.
Ej, a ja chcę też powiedzieć jedno słowo do Bedoesa.
trzymaj się.
W moich żyłach płynie krew ludzi, którzy weszli na samą górę Monte Cassino, którzy stary walczyli na wojnie. Tak jest, mój pradziadek wszedł na sam szczyt i czuję się w głębi wojownikiem, w moich żyłach płynie krew wojowników. Jestem gotowy zawsze i wszędzie. Pozdro.
I oczywiście face to face Ferrari Filipek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego face to face'a.
Nie potrafiłem powagi zachować.
Nie mówię.